Siema Chełmno! Wielkimi krokami zbliża się jubileuszowy trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tym razem będziemy zbierać pieniądze dla zapewnienia najwyższych standardów diagnostyki i leczenia wzroku u dzieci. Przejrzyj na oczy, oto hasło naszego finału. Cieszymy się bardzo, że trzydziestego stycznia zagracie z nami w atmosferze przyjaźni i wspaniałej zabawy. Zagrajmy jeszcze głośniej i z jeszcze większą pozytywną energią, tak żeby usłyszał o nas cały świat. W Chełmnie, mieście zakochanych, będzie aż siedemdziesięciu wolontariuszy z puszkami. Finał zacznie się od parady aut. Przewidziano również morsowanie, bieg po liście z cukrzycą, stoisko D K M S, krwiobus, występy dzieci z przedszkoli i młodzieży ze szkół, a także zespołów muzycznych. Będzie również ogromna ilość licytacji, a o dwudziestej na płycie rynku odpalicie wyjątkowe światełko do nieba. Warto być tego dnia w Chełmie. Siema!